Cześć, jestem Klaudia de no i już witam Was w szybkich odpowiedziach. Oblicz stosunek masowy pierwiastków w A. Bromku wapnia. No i mamy zapisany ten bromek wapnia, więc to już połowa sukcesu. Mamy policzyć stosunek masowy pierwiastków, czyli porównać ze sobą pierwiastki. Zatem mamy wapń i brom. Szukamy masy wapnia i odnajdujemy czterdzieści U. Jeżeli nie wiecie, której wartości szukać, to patrzycie w odnośniki, tam gdzie macie jednostkę U. Brom. Można zapisać tak, lub że mamy dwie masy bromu. Jeden i drugi zapis oczywiście jest poprawny. Mamy dwa razy osiemdziesiąt U. No to i dokładnie byłoby to samo, nie? sto sześćdziesiąt unitów. I teraz zapisujemy C A do B R dwa to czterdzieści, bo tyle waży C A, do stu sześćdziesięciu, bo tyle ważą oba te bromy. I teraz musimy to doprowadzić do ułamka nieskracalnego. Czyli na przykład najpierw to pomnożymy przez dziesięć i mamy cztery do szesnastu. I następnie podzielimy to przez cztery, czyli będziemy mieć jeden do czterech. Mamy to w postaci ułamka już nieskracalnego, więc to jest jeden do czterech. I teraz tutaj mamy tlenek azotu pięć. No tutaj już tak fantastycznie nie ma, ponieważ nie podali nam wzoru sumarycznego, czyli tego literkowego. Musimy go zapisać sami. I przypominam, że takie związki zapisujemy od tyłu, czyli najpierw napiszemy azot, a potem tlen. Tlen w tlenkach ma zawsze wartościowość dwa, natomiast wartościowość azotu została nam tu podana. Mamy wartościowość nieparzystą i parzystą, czyli robimy na krzyż. Ta dwójka ląduje do azotu, ta piątka ląduje do tlenu. I wyliczamy. Mamy masę N dwa, tak? Czyli czternaście razy dwa lub dwa razy czternaście, bo mnożenie jest naprzemienne. dwadzieścia osiem unitów.
Masa tlenów, czyli mamy szesnaście razy pięć. Otrzymujemy osiemdziesiąt unitów. Ok, czyli mamy masę N dwa do O pięć, dwadzieścia osiem do osiemdziesięciu. Mm, mm, mm. Skróćmy sobie to najpierw na pół, czyli mamy czternaście na czterdzieści i skrócimy to sobie jeszcze raz na pół, siedem do dwudziestu. No już nie, nie istnieje żadna liczba, na którą siódemka i dwójka by się dzieliły. No, oczywiście za wyjątkiem jedynki. Także to jest tyle. Mamy stosunek siedem do dwudziestu. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i no i już.